Sparujemy teraz Twojego iPhone'a z AIO-5 funkcją Apple CarPlay. W menu głównym AIO-5 wybierz opcję CarLink i wybierz z listy Apple CarPlay. Teraz weź telefon, przejdź w ustawienia, dalej w Bluetooth. Na liście inne urządzenia znajdź swoje AIO-5. Wybierz wersję bez LE. Potwierdź połączenie na obu ekranach. Wybierz, czy synchronizować kontakty. Po chwili Twój telefon zapyta, czy używać protokołu CarPlay. Wybieramy Używaj CarPlay. Teraz, za każdym razem jak uruchomisz motocykl, Apple CarPlay połączy się automatycznie.